Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie w czytaniu dla baraneczka na kwiecień. Baranki drogie, to nasz czas, więc mam nadzieję, że będzie dla nas bardzo miły i fantastyczny. Specjalnie bardzo wiosenną, to znaczy w takiej kolorystyce wiosennej talię dobrałam dla nas. Chciałabym Wam życzyć wszystkiego dobrego i liczę na to, że ten czas będzie taki piękny, oczyszczający, żebyśmy w ten nowy rok nasz cykliczny weszli z uśmiechem i oczyszczeni ze zbędnego balastu. Nie będziemy przedłużać, od razu przejdziemy do czytanka. Baranek, miesiąc kwiecień. Oczywiście ascendentalne baranki również, jak najbardziej. Baraneczki w kwietniu, co my tu mamy dla Was? Powiem tak, jesteście w stanie wypracować sobie jakiś sukces w tym miesiącu i naprawdę poprzez współpracę, spryt i zaangażowanie fantastyczne rzeczy możecie osiągnąć, ale także uważajcie na osoby niesprzyjające, tak zwane. Okej, zaczynamy od Waszej energii, czyli Wy, baranki, w tym naszym kwietniu. Pokazujecie mi się w energii wisielca. Wydaje mi się, że czytanie na marzec w wyniku był wisielec. Jeszcze mamy trochę marca, więc ten wisielec mi się tutaj pokazuje jako energia wejścia, że tak powiem, w ten miesiąc. Karta, która być może wskazuje na taki moment zawieszenia, braku możliwości działania, no umówmy się, poprzez tę sytuację na całym świecie, no nie jesteśmy w stanie tutaj realizować się w 100%, więc podejrzewam, że może to mieć związek z tym. Natomiast karta wisielca także wskazuje na okres otwierania oczu na coś, co było ważne, czego do tej pory nie dostrzegaliśmy. Wyłapujemy te szczegóły, widzimy sytuację z innej strony i to było potrzebne, żeby ruszyć dalej. Czyli no nie takie złe to zatrzymanko całe nas w miejscu, bo to ma czemu służyć i podejrzewam, że baranek w jakimś stopniu uzyskuje dzięki temu informacje, których nie dostrzegłby w tym swoim pędzie. Bardzo, bardzo, że tak powiem, analogicznie do zeszłego czytania, bo tak jak mówię, w wyniku był wisielec. No i z tej pozycji wisielca, czyli mam nadzieję oświecenie, wychodzimy. Co jest przyczyną tutaj tej sytuacji? Królowa kielichów. I teraz tak, być może baranek musiał się zatrzymać, bądź musi się zatrzymać jeszcze, żeby poukładać sobie te sprawy emocjonalno-uczuciowe. W ogóle mam wrażenie, że ostatni miesiąc też pokazywał mi się dla Was w takiej formie katarzis emocjonalnego, czyli zatrzymujemy się, żeby tutaj oczyścić swoje emocje, oczyścić swoje uczucia, relacje być może, ale przede wszystkim zadbać o to swoje wnętrze, bo gdzieś to zostało niestety zaniedbane i te potrzeby duszy zupełnie zeszły na drugi plan.
Więc podejrzewam, że bardzo fajnie dzięki tym dwóm energiom jesteśmy w stanie zsynchronizować się emocjonalnie, uczuciowo, wewnętrznie i dzięki temu gdzieś tam iść w bardziej konkretnym kierunku dla nas. Co może stanąć na drodze? Tutaj też kwestia relacji, prawda? Może być jakieś nagłe olśnienie, dostrzeżenie czegoś, co do tej pory nie było dla nas jasne i tak dalej. Natomiast to, co staje na drodze dla Was, kochani, to jest dziewiątka denarów. Bardzo dobrze. Mogą być to sytuacje, które wymagają gdzieś tam naszej niezależności, szczególnie tej materialnej, umiejętności zadbania o siebie bez pomocy innych. Natomiast dziewiątka denarów jest ogólnie kartą no też potrzeby tej niezależności, ale przede wszystkim siły i werwy, żeby tę niezależność sobie wypracować, bo to jest kwestia tak naprawdę pracy i profitu, jaki z tego przychodzi. W tej talii mam wrażenie, że to jest też takie spełnienie materialne, dzięki czemu też czujemy się zadowoleni wewnętrznie. Cóż za wami, baranki. Szóstka buław. Nie wiem czemu, nie chcę powiedzieć, że za wami sukces. Powiedziałabym, że za barankiem jest taki tymczasowy sukces. Bo szóstka buław to jest takie połechtanie troszkę ego. Nie do końca jest to taki triumf wewnętrzny. To jest bardziej poklask zewnętrzny. To są puste komplementy tak zwane. I to zostawiamy, jakbyśmy się otworzyli na coś wyższego. Jakbyśmy nie szukali tego poklasku zewnętrznie, tylko szukali tej aprobaty wewnętrznie. To jest fantastyczne czytanie jak na razie. Czyli zostawiamy ten cały zakłamany świat plastikowy, to my musimy być swoim najlepszym przyjacielem, to my musimy umieć się poklepać po tym ramieniu, tak przysłowiowym. I nie ma znaczenia, czy ktoś wokół nam będzie bić te brawa dla nas, czy nie. To my chcemy tutaj być zadowoleni wewnętrznie, czyli pusty poklask zostawiamy na rzecz naprawdę zadowolonego ducha. Co ma w głowie baranek? Kapłanka, bardzo mocno i wyczulona intuicja, ale też przede wszystkim szczególnie dla kobiet. Wy tutaj jako kobiety rozkwitacie, no tak wiosennie powiedziałabym, z tą swoją intuicją, z uczuciami, bo w takiej fajnej, delikatnej, ale bardzo odważnej odsłonie Was tutaj widzę. Natomiast kapłanka w głowie świetnie, bo to jest, mam wrażenie, połączenie się z jakimś troszkę wyższym ja i żeby to mogło się udać, to właśnie trzeba zostawić cały ten badziew i to wszystko, co jest absolutnie bezwartościowe, jak ten poklask na przykład, i spojrzeć z innej strony na życie, tak? Spojrzeć z innej perspektywy, dostrzec inny wymiar, a innym wymiarem jest co ten świat duchowy, który tutaj tak mocno jest zaznaczony. Bardzo duże oświecenie dla barana, jakkolwiek to brzmi. Za tym pójdą też materialne aspekty, tak? Ponieważ potrafimy na sobie polegać, wiemy, czego chcemy, więc zaczynamy robić to, No zaraz zobaczę, czy zaczynamy, ale ogólnie to, co lubimy, co z nami gdzieś tam rezonuje, no i te pieniądze same mogą przychodzić, a przynajmniej zadowolenie. Dobrze, w takim razie co tutaj nadchodzi po tym czasie? Szóstka kielichów, okej. I to jest zrozumiałe, bo gdzieś tam wokół takiego przebudzenia duchowego u Was ewidentnie ta sekwencja mówi o przebudzeniu duchowym, no jak fiks po prostu. Zawsze pojawiają się, to nie jest tak, prawda, że o, teraz się przebudzę, to już w ogóle moje życie będzie takie fantastyczne. To jest taka sinusoida bardziej. Więc tutaj zaczyna się pojawiać jakiś taki sentyment, może wracają jakieś wspomnienia z dzieciństwa, może jakieś traumy do przerobienia. Zauważamy rzeczy emocjonalne, które nas frustrowały, które sprawiały, że byliśmy smutni albo nie powodziło nam się w pewnych sytuacjach, tylko dzięki wyciszeniu i faktycznie zrozumieniu, że ta przeszłość ma na nas wpływ i to mogą być nawet jakieś wygrzebane traumy z dzieciństwa, ewidentnie. Okej, no to jak wy się tutaj w tej energii macie? No ale wy się macie fantastycznie, bo wy w tym dostrzegacie ogromny potencjał, as denarów. Dlaczego mówię, że potencjał? Wy widzicie w tym szansę, bo jeżeli ja się uporam z tymi jakimiś demonami przeszłości, ja tu już zostawiam ten plastikowy świat za sobą, już nie muszę nikomu ani sobie nawet niczego udowadniać, więc teraz mogę już faktycznie spojrzeć, czego ja naprawdę chcę, bez całego tego poklasku zewnętrznego, czego moja dusza chce, czego moje wewnętrzne dziecko chce, prawda? I wtedy dopiero zaczynamy się mierzyć też z tymi uczuciami, emocjami, które gdzieś tam nas trapiły jednak, a na które sobie nie pozwalaliśmy do tej pory, bo być może nie czuliśmy, że mogą na nas wpłynąć. Więc szansa jest ogromna, żeby się z tym uporać. Co więcej, obok tego wszystkiego, co się tutaj dzieje w tym waszym świecie emocjonalno-psychicznym, bo powiem szczerze, że to jest najmocniej zaznaczone, ciągle kwestie pieniężne bardzo fajnie wokół was wyglądają, czyli mogą się pojawić nowe propozycje pracy, już bardziej rezonującej z wami. Jakieś pieniądze mogą przychodzić i szansa na uniezależnienie się. Królowa była w tle. No to co w otoczeniu? Paź mieczy, dokładnie tak. Przychodzą jakieś informacje, ktoś się komunikuje, jakieś ogłoszenia, ktoś do was dzwoni, wy dzwonicie. I jest komunikacja, jest nowa praca, albo przynajmniej nowa jakaś sytuacja, dzięki której możecie zarobić pieniądze, albo postawić na niezależność. Nie wiem, o co chodzi, ale to z szeroko pojętym dobrobytem dla was związanej i niezależnością, więc myślę, że bardzo fajna energia. Tutaj też bym powiedziała, że ktoś wam się przygląda, ktoś zagląda na was i patrzy, co wy tutaj robicie, jak żyjecie w ten moment, ale zobaczymy, o co chodzi. Okej. Niektórzy mogą czekać na te informacje, prawda? Coś załatwiliśmy pomyślnie i teraz czekamy na odzew, na jakiś wynik tego, w co tam energię włożyliśmy. Szczególnie jeśli to dotyczy spraw oficjalnych, bo mamy w tle Króla Mieczy. Nadzieję bądź obawy. Królowa Mieczy, podejrzewam, że nadzieję.
Na absolutną autonomię i niezależność. Ciągle mi się to wokół Was pokazuje. Potrzeba dużej niezależności, polegania na sobie, ale to nie jest to negatywne, to jest bardzo pozytywne, że Wy chcecie sami, że już wiecie, czego potrzebujecie. Przecież teraz już nie jest Wam potrzebny poklask, że już dokładnie wiecie, w którą stronę pójść, czego pragniecie. Jeżeli jeszcze nie jest to wiadome, to już to dostrzegacie, jakiś taki wymiar swojej osoby w przyszłości. Podejrzewam, że każdy baranek teraz ma taki moment troszkę podsumowania, bo jesteśmy w tym czasie urodzinowym. Więc tutaj ewidentnie jest coś takiego zaznaczone. I rezultat. Dziesiątka kielichów, moi drodzy. No, dziesiątka kielichów jest kartą szczęścia, kartą spełnienia. I proszę zobaczyć, co tutaj cesarz. I głupiec. I wszechświat. I trzy kielichy. Fantastyczne czytanie, dlatego że otwarty wszechświat jest na Was ewidentnie. Oczywiście ja dopytam, ale już tutaj jest taki zarys bardzo pozytywny, bo wszystko kończy się kartą ogromnego spełnienia i zadowolenia. Co prawda tutaj są też inne osoby wokół tego, chociaż chyba tak jest, że jak my bardzo chcemy towarzystwa, to jakoś tak wytracamy tych przyjaciół, a w momencie, kiedy postawimy na siebie, czujemy się dobrze, to te relacje jakoś same się zjawiają, szczerzy ludzie wokół nas i tak dalej. Więc fantastyczny miesiąc. No. Bardzo duchowe to jest. To idzie w parze u was, jakby ten sukces materialny i życiowy, taki na płaszczyźnie naprawdę przyziemnej, idzie w parze z tym samozadowoleniem i poczuciem spełnienia wewnętrznego i takiego poczucia wiem, kim jestem. Wiem, czego chcę. O co chcę dopytać, bo na pewno nie o wszystko. Dziewiątka denarów, czwórka buław, ewidentnie na drodze sprawy domowo-pieniężne, materialne tak fantastycznie Wam się układają, to jest naprawdę co świętować. Wy możecie sobie naprawdę pogratulować, bo ewidentnie ja nie chcę mówić, no, chyba to powiem, ale Wy jesteście sprawcą jakiegoś sukcesu tutaj. Naprawdę sobie będziecie gratulować, nie innym, ale też poczucie takiego absolutnego zrozumienia, że ja nie potrzebuję żadnego poklasku z zewnątrz, że to ja miałem zostać swoim najlepszym przyjacielem, jakkolwiek to brzmi. Królowa buław, rycerz kielichów. Ewidentnie tutaj jest zmiana perspektywy widzenia, szczególnie jeśli chodzi no ciągle o te kwestie emocjonalne, już nie powiem, że związkowe, bo tu chyba chodzi o wasze serducho, dokładnie tak, że tak powiem, wasze wewnętrzne dziecko, wasze samopoczucie ewidentnie nie to, co mój mózg chce, co mój umysł każe mi robić, tylko co zrobić, żeby moja dusza była spełniona. Jeżeli wy się będziecie naprawdę tym sugerować i to jest waszym kompasem, to fantastycznie.
Bardzo proszę też nie oczekiwać takich szybkich odpowiedzi od intuicji, takich czarno-białych odpowiedzi, bo to nie tędy droga. Ja wiem, że my jesteśmy niecierpliwi, ale tutaj ewidentnie karty mówią, żeby tak sobie przepłynąć, jak po tej wodzie, albo tak wisieć nad tą wodą i dumać. To przyjdzie, nie szukajmy na siłę odpowiedzi w intuicji. Wszystko będzie zrozumiałe dla Was w odpowiednim momencie. Szóstka kielichów i karta kochanków. Tutaj może się pojawić jakaś relacja z przeszłości, jakaś tęsknota, jakiś taki sentyment, jeśli chodzi o relacje, ale też mam poczucie, że jednak niektórzy będą z tych relacji w jakiś sposób się wyzwalać. A może niektórzy dadzą sobie drugą szansę. As denarów, rycerz denarów. Powiem tak, jak na te wszystkie emocjonalno-duchowe karty wy macie niezwykle praktyczne podejście do życia i takie rzeczowe. Nie odbija wam palma w tym wszystkim i to jest fantastyczne. Widzę też wokół was cierpliwość, co ciekawe, bo baranek chyba w ostatnim czasie mocno się jej nauczył. Paź mieczy. Tak, kochani, mam poczucie, że ktoś wam się może przyglądać, obserwować was, ale też rzeczy, które były do tej pory niejasne, no przychodzą informacje, one przyjdą w odpowiednim czasie, wy też nie szukajcie na siłę tego we własnej głowie, bo tutaj zewnętrznie brakujące informacje się pojawią. No, miałam nie dopytywać o wszystko, jak poszło. Dziesiątka kielichów i gwiazda, fantastyczny koniec, naprawdę spełnienie, poczucie wiem, w którą stronę iść, przychodzą brakujące informacje, bądźcie wytrwali, cierpliwi, one się pojawią w tym tygodniu. Zadbajcie o ten swój spokój, ale wy już macie taką cierpliwość niesamowitą tutaj, że nawet po prostu nie mam słów. No. <laughs> Życie nas wyszkoliło w ostatnim czasie. Królowa mieczy i dziewiątka mieczy, czyli ewidentnie mogą być zmartwienia, taki mętlik, ale możecie też znaleźć ukojenie w tym swoim myśleniu, kiedy będziecie polegać na sobie, więc spokojnie. Tak, szóstka buław, szóstka buław. Ewidentnie tani poklask przechodzi do przeszłości. Teraz my współgramy ze swoim sercem. Baran wraca do siebie, jakkolwiek to brzmi. Ja też mam takie poczucie, przynajmniej w moich czytaniach i też ja jako baran mam takie poczucie i też z waszych komentarzy widzę, że ten ostatni rok nie był łatwy dla nas, w ogóle nie. Mam nadzieję, że wytrwaliście, bo zaczyna się przejaśniać i tak jakby wszystko się rozpuszcza w tej energii wody i powstają tylko piękne, zostają właściwie tylko piękne pomysły. Jeszcze tutaj przychodzą informacje, my już mamy na tyle cierpliwości, że jesteśmy w stanie zaczekać i jakby światło w tunelu, wiem co robić, wiem w którą stronę iść i czuję się spełniony. Cesarz, karta barana w tle i królowa buław, to jest też karta barana. Fantastyczne czytanie. Mimo wszystko wyciągniemy sobie kartę rady, chociaż czytanie jest tak genialne, że chyba już ta rada nam się pojawiła w tej, tutaj, żeby tę cierpliwość zachować, ale Ósemka kielichów. Pamiętaj, baranku, że najlepiej będzie Ci tam, gdzie będziesz czuł się najlepiej. Pamiętaj, że Twoje emocje są Twoim kompasem. Podziękuj sobie, pogratuluj sobie za to, że dopuściłeś je do siebie, bo Wy naprawdę dopuściliście te kielichy, czyli ten głos serca do siebie, nawet jeżeli on nie sprzyjał Waszym pomysłom, co na pewno budziło frustrację niejednokrotnie. To jednak zawsze to serce było Waszym sprzymierzeńcem, ta intuicja i to jest to, co Was prowadzi, więc zaufajcie temu. I nawet jeżeli teraz jest ciemno i nie widać jeszcze wszystkiego, cierpliwości, te informacje przyjdą z zewnątrz. To się tutaj przyjaśni z zewnątrz, czyli będzie jakiś kontakt z kimś być może. Rozglądajcie się, zwracajcie uwagę na szczegóły, dostrzeżecie coś w porę. I będzie wszystko jasne i wszystko klarowne. Pozdrawiam Was serdecznie i udanego miesiąca.